Na kolejnym odcinku Nowski Games. Dzisiaj razem Arturem zagramy Sackboya.
Hello, hello!
Tu mamy jeszcze taki.
Chyba zdobędziemy dwie plansze w dzisiejszym odcinku. Co myślisz?
Ja nie wiem, bo to chyba zostało ukryte, co ja myślę.
Sprint przez lodową jaskinię. Ciekawe, co to może być. Chyba jakaś szybka, co?
No widać szybko.
Głowa.
No.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Go! Lecimy!
Wiem, co trzeba robić.
A, jestem w blokach.
Taki sprinczek trzeba zrobić. Gdzie?
A co to tam jest na tym helikopterze?
Trzeba czas chyba zbierać. A nie wiem, co to jest czas, bo nigdy nie wiedziałem, co to był czas.
Kula!
Bo ja nigdy nie grałem takiej minigierki. Ło, co to jest za koronawirus?
O jeny, wpadłem.
Koronawirus.
Sorry, nie ma mnie.
O!
Musiałem sam dać radę. Nie udało się, no ale teraz chyba...
To jest taki, co ja myślę, to jest dodatkowy taki poziom.
Dobra. Teraz spinamy pośladki i lecimy. A, ten helikopter daje nam jakiś dodatkowy czas.
No widać, że on tutaj lata. O, tu jeszcze to już jest ukryte coś. To jest taki wielki.
Ale to daje jakiś czas cały czas. O co tutaj chodzi?
O, to chyba
Oj, wpadłem!
wpadłeś do tego.
Coś mnie zjadło.
No, nie wiem, to jest chyba koronawirus, ja myślę.
<laughs>
To jest bakteria.
Chyba trzeba zbierać, wiesz, te czasy.
Bakteria. No chyba trzeba, bo dają minusowe.
No.
No widać!
Udało się? Dobry czas mamy?
Udało się! Mamy złoty!
Uuu, super.
No ale halo, halo, to już nie koniec odcinka. Jeszcze mamy z bza.
Ale mamy super, super czas chyba.
No najlepszy.
Chyba szybko.
Mamy wszystkie!
O. Hello. Uuu. Co za świnka?
No ja jestem bykiem!
A to byk!
Jestem żubrem, nie wiem.
No może być super.
No mamy
No dobra, to jeszcze zrobimy dla was jeszcze jedno odcinek.
nie jeden odcinek, tylko jeden poziom.
O, sorry, przepraszam, jedną planszę.
Mamy album jeszcze i mamy naklejkę Yeti jedzącą.
Yeti.
Zodzą taką małą Yeti. I tu mamy jeszcze coś.
A co to jest?
To jest banuszek.
To trzeba kopać?
A, lambadzina to jest! To jest lambadzina.
Aladyn? Paladyn.
No jak to? No to jest...
Jak się tu wchodzi?
Trzeba kliknąć kwadrat.
Aha.
Dużo razy. Nie ma naszego Zuzuma.
O, mamy dzwoneczki do zebrania.
Nie, trzeba zbierać dzwoneczki.
Zbieramy dzwoneczki.
Widzowie, czy to była ta sama plansza, która była w trzecim odcinku na kanale Nowski Games? Myślałam, że w każdym dzwoneczku jest nowe.
Tak dalej, mój drogi. Patrz, zbiera się u mnie prawdziwy
Co to jest 100?
Kto zbierzesz więcej?
Ja, bo będę chyba mi 160 coś.
Myślisz tak dużo?
Szybko.
A.
Jest dobrze w takim zbieraniu.
O, koniec czasu.
Ile zebrałeś, myślisz? Ja myślę, że 100. Ha, 140. Wygrałem, wygrałem!
No ale ja też miałam stówkę.
Miałeś tu też dużo.
Uuu, co to jest za rybka?
W stadzie najlepiej.
Postacie najlepiej tylko to jest. Mamy byczka, Fernando, jestem byczkiem. To jest, no, ciekawe co to jest.
Uuu, dzianina, charakterystyczna wielka głowa. Mam do rzadko widuje się was w dziczy.
Co muszę być?
Jestem Gerald Strzelga. Witaj, badam.
No dobra, idziemy dalej. A, trzeba ich zbierać. Ej, nie widziałam tego warzywa.
A co zbieramy?
To jest jakieś warzywo nowe.
To to? Nie, to jest Geralt.
Chyba sobie myślę, że trzeba chyba ich rzucać do
Jest naprowadzić chyba do zagrody.
no, takiej zagrodki płotkowej.
Jeszcze jedno.
No, a to jest takie kocie łapania!
A może je złapać? Można. A i do zagródki.
Można, tylko nie. Są takie sprytniaki, które uciekają.
Czy kulę dostaliśmy za to?
Tak! Chyba to jest chyba misja o tych. Myślałam, że to są rybki. Nie wiem, co to jest.
Nie wiem, jakieś dziwne stworzenie.
No, dziwne.
O, to jest orzech. Ej, wrzucaj się w niego.
Orzech
Ej, co się kręcisz w koło? Weź, bo może nam się przyda ten orzech, co?
Orzech się chyba...
O.
To daje zawsze takie dzwonki. To dzwonki chyba daje.
Znaczki?
Albo kostium czasami.
Kostium mam.
To jest kostium piniaty. Chyba w następnym odcinku ma na przyjrzę się takim kostiumku. Tu mam skrzynki, trzeba nie rozwalić.
Widzisz?
O, mamy skrzypniaka.
To jest jakaś ryb? Nie wiem, co to jest za zwierzę.
No, może to są chyba dzieci tego kolesia.
Ej! Już jest jeden.
Czy to jest jakieś za obrazem? Jak... O, kolejny.
A, widzisz, jaki ty jesteś.
Nie uciekaj!
Spostrzegawczy.
Odkryłem nawet grubaska. On tutaj stoi. Ma przycisk. Ma całkowitą ich liczbę. Chodź. Dużo ich jest.
Ten tam jeden ucieka. Nie uciekaj!
A! Ej, one same tutaj weszły. Tego sprytniaka też wezmę. One tutaj sobie stoją. Tylko nie jedźcie się.
Czekam na ciebie.
Jedziemy, no tu, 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 tu. Chyba mamy.
Chodźcie, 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 kompany.
Nie mam tego gościa.
Co, musimy ich wszystkich wprowadzić? Aż do finiszu, czy dokąd?
Co myślisz, uczyłeś? No, trzeba... A one same się radzą. Chodź, chodź. Łatwo z nimi było.
To ja nie jestem tym zwierzątkiem.
Dziwadło. I kolejna kura.
Ha, mamy drugą.
I tu trzeba iść dalej. O, tu mamy trzy pierwsze.
10 sztuk.
Tu mamy jeszcze kolejne.
Zapraszam, zapraszam do zagrody.
No, no, no. Proszę. O!
Jeszcze 5?
4. Tu jest coś ukryte.
A to są 2. Schowane? Ha.
Nic. <gasps> Widzę coś tam jest schowane. Czekaj, coś mam tu schowanego.
Myślisz, że tam będzie jeden? Cześć, rzucę tego. Jeszcze 3. A, może trzeba wejść.
Trzeba skoczyć. Tak jest trzeba. I tu się...
Jajo.
A, takie żółte? Myślałam, że są inne kolory. Są tylko żółte. No, chyba sobie myślę, że w poprzednim odcinku te jajo było odpowiednio się wyglądało. Chyba zabieramy.
Jeszcze 2.
Tu już widzę dwa.
A, faktycznie. Cześć, rzucę ci tam.
Chodźcie, chodźcie. Chłopaki, chłopaki.
Chłopaki, dziewczynki.
Chłopaki, chłopaki. Coś jeszcze niego.
Jest taki szybki. Ale to nie... No Nikodem. To on jest bardzo szybki.
No nie spadaj! Idź do zagrody. Nie dostaniemy tego kuli jednej kuli mamy. No ach, te potworki. No jak ty to robisz?
A!
A, no, w taki sposób. Sprytniaczek. Dobra, tu mamy...
No dobra, mam wszystkie kule.
Chyba już chyba będzie tam finish.
Chyba tak.
Jest!
Mam wszystkie stworki.
Ło! Można zdjąć cię zdjęcie.
Zdolności! Napiszę o tym w mojej książce.
Stworkami?
Tak, można sobie zdjęcie z forsami.
Szmacianki to zuchy pastuchy.
Mam tutaj... Mam twoją książkę, było słyszane. Bo już pewnie się spotkamy. Jeszcze co mi wzięcie i chyba pożegnamy chyba już.
Hello.
No. Co ty zrobiłeś? Tylko wyrzuciłeś? No to pa!
On mi wypadł z rąk. Zapraszamy do następnego odcinka jutro.
No.